Zapraszamy Cię w ekscytującą podróż do wolności i szczęścia. Porozmawiamy o rzeczach, które czasami są tak trudne, ale konieczne do pozbycia się z naszego życia. Zbadamy te rzeczy, które powinny zostać natychmiast usunięte z Twojego życia. Zapraszamy Cię do aktywnego przyłączenia się do nas w tej podróży. Podziel się swoimi przemyśleniami na każdy temat, który omówimy. I zostań do końca filmu. Następne kilka minut to okazja, aby zagłębić się i lepiej zrozumieć, kim jesteś. Informacje, które będą zawarte w tym filmie, z pewnością zmienią Twoje życie. Zacznijmy od pierwszego punktu, kiedy masz do czynienia z ludźmi, którzy cię ranią. Nie musisz tłumaczyć się tym, którzy cię ranią, nie musisz narzekać, kłócić się lub stawać do konfrontacji z powodu czyjejś złej postawy. Jeśli ktoś przyjął brak szacunku i brak szacunku, nie musisz tego robić. Kiedy masz do czynienia z ludźmi, którzy cię ranią, nie musisz się tłumaczyć tym, którzy cię ranią. Nie musisz narzekać, kłócić się ani wchodzić w konfrontację z powodu czyjegoś złego nastawienia. Jeśli ktoś zachował się lekceważąco i raniąco nawet czewi, dalej nie szukaj wymówek, zachowaj spokój i rozsądek, skoncentrowany na własnym rozwoju. Może nadejść czas, kiedy ta osoba będzie cię potrzebować i szukać twojego wsparcia. W tym momencie wystarczy po prostu powiedzieć nie. A jeśli musisz wyjaśnić powody, zrób to, jeśli to konieczne. Osoba jest oszustem i walczy. Najlepiej jest po cichu odciąć tę osobę od swojego życia, ponieważ czas pokaże konsekwencje jej działań. Skup się na dbaniu o siebie i pozwól, aby przyszłość pokazała, co jest najlepsze dla was obojga. Kiedy pozwalamy sobie iść naprzód bez konieczności wyjaśniania lub uzasadniania naszych wyborów, okazujemy głęboki szacunek dla siebie i naszych granic. Ważne jest, aby pamiętać o ludziach, którzy nas ranią lub nas nie cenią. Każdy z nas zasługuje na traktowanie z szacunkiem i docenianie tego, kim jesteśmy. Tak więc decydując się na ciche usunięcie z naszego życia tych, którzy nas zranili, podejmujemy odważną decyzję dla naszego emocjonalnego samopoczucia i rozwoju osobistego, pozwalając nam iść w kierunku bardziej autentycznego i satysfakcjonującego życia. Po drugie, będą chwile, kiedy zaśpiewasz, jak ważne jest, aby dokonać wyboru, aby działać w określony sposób lub pozostać wiernym swojej ścieżce. Czasami będziesz musiał zrezygnować z pewnych celów, aby wybrać ścieżkę, która najlepiej pasuje do tego, kim jesteś. To całkowicie normalne, ponieważ nie zawsze osiągamy wszystko, co planujemy, a czasami musisz zrezygnować z niektórych rzeczy na rzecz innych niepotrzebnych celów, nie informując świata o tym, co robisz.
Nie zostawiaj za sobą wskazówek i niepotrzebnych informacji, ponieważ mogą one ujawnić twoją główną strategię. Bądź mądry w tym procesie, po cichu usuwając mniej ważne cele i stopniowo zmieniając swoje życie, gdy karty zostaną wyłożone na stół. Zawsze działaj ostrożnie, chroniąc swoje plany i pozwalając, aby twoja decyzja była kierowana autentycznością, szukając ścieżki, która najlepiej pasuje do twojej istoty. Punkt trzeci. Ujawnianie szczegółów romantycznych lub przyjacielskich relacji. Ważne jest, aby nie ujawniać intymnych szczegółów i nie mówić o przyczynach rozpadu. Przyjaźni lub związku, intymne szczegóły należą tylko do ciebie i twojego towarzysza, a inni nie muszą wiedzieć o przyczynach. Nikt nie ma prawa wiedzieć o kłótniach lub strasznych sytuacjach, ponieważ może to tylko prowadzić do złości i komplikować sytuację, potrzeba mówienia. Porozmawiaj ze sobą i zastanów się, co się stało. Chęć podzielenia się może wskazywać, że w duszy jeszcze się nie zagoiło. Tak więc, niezależnie od sytuacji, właściwą rzeczą do zrobienia jest spokojne przeanalizowanie tego zachowania bez mówienia o tym innym. Jeśli masz w swoim życiu trudny związek, ważne jest, aby zająć się nim bez mówienia o tym innym. Zachowaj poufność i wewnętrzne rozwiązywanie problemów może zaakceptować i uzdrowić. Zachowaj poufność i godność wszystkich zaangażowanych stron. I dbaj o swoje samopoczucie emocjonalne z mądrością i troską. Po czwarte, w czasach napięcia nie podnoś głosu w obecności innych osób. Jeśli jesteś zdenerwowany, aby osiągnąć swoje cele życiowe i wyćwiczyć swoje ciało w radzeniu sobie ze stresem, opanuj swoje emocje, przemyśl je i przekieruj zmagazynowaną energię na to, co cię wzmacnia. Jednak postępuj ostrożnie i dyskretnie, ponieważ utrata kontroli może ujawnić słabe punkty w napiętych chwilach. Staraj się uwolnić to napięcie, niezauważalnie i używając umysłu jako drogi. Unikaj rozgłaszania swoich trudności. Zamiast tego doceń to, co i znajdź sposób na spokojne rozładowanie napięcia emocjonalnego poprzez dążenie do wewnętrznej równowagi i zdrowszego podejścia do rozwiązywania problemów. Piąty punkt. Unikaj dzielenia się z innymi swoimi osądami na temat kogoś lub czegoś. Z negatywnego punktu widzenia w rzeczywistości nie powinieneś nawet utrzymywać takich opinii w swoim umyśle powani. Pomyśl o obrazie, jaki tworzysz, gdy mówisz o kimś źle, mógłbyś rozpocząć interesujący dialog lub wzbogacić rozmowę, ale zamiast tego zdecydowałeś się zepsuć atmosferę tylko po to, by dać upust swojemu negatywnemu nastawieniu do tej osoby.
Nie deklaruj, kogo lubisz lub nie lubisz. Naucz się być w stanie zdystansować się od nich lub staraj się zachować tolerancyjną postawę wobec nich. Pomyśl o obrazie, jaki tworzysz, gdy mówisz o kimś źle. Mógłbyś rozpocząć interesujący dialog lub wzbogacić rozmowę, ale zamiast tego zdecydowałeś się zepsuć atmosferę tylko po to, by dać upust swojemu negatywnemu nastawieniu do niej. Zdecydowałeś się zepsuć atmosferę tylko po to, aby dać upust swojemu negatywnemu nastawieniu do tej osoby. Nie deklaruj, kogo lubisz, a kogo nie. Naucz się dystansować od tej osoby lub staraj się zachować tolerancyjną koegzystencję i zawsze zachowuj się rozsądnie. Jeśli masz problemy z tą osobą, spróbuj porozmawiać, aby nawiązać dialog i znaleźć konsensus. Jednak opinie i osądy, które masz na temat innych osób, należy natychmiast odrzucić, jak wspomniano powyżej. Bez względu na to, czy kogoś lubisz, czy nie, zawsze zachowuj się w sposób dyplomatyczny, pokazując, że potrafisz dostosować się do sytuacji. Zachowuj się dyplomatycznie, pokazując, że jesteś w stanie dostosować się do otoczenia, zmieniaj się i wchodź w interakcję pomimo różnic z innymi, zachowuj się z szacunkiem i empatią, przyczyniaj się do bardziej harmonijnego środowiska i zdrowych relacji z innymi. Szósty punkt: unikaj ciągłego porównywania się do innych. Każdy ma swój własny sposób. Każda osoba ma swoje własne osiągnięcia i sukcesy, które powinny być doceniane bez odniesienia do innych. Szkodliwy nawyk porównywania naszego życia do innych może mieć negatywny wpływ na nasz stan emocjonalny i utrudniać rozwój osobisty. Co więcej, obniża naszą samoocenę, ponieważ ryzykujemy wpadnięcie w pułapkę niekorzystnego porównywania się, koncentrując się na tym, czego naszym zdaniem nam brakuje, zamiast rozpoznawać nasze mocne strony i osiągnięcia. Kiedy nieustannie porównujemy się z innymi, tracimy z oczu nasze własne cele i pragnienia i odwracamy uwagę od tego, co jest naprawdę ważne i skupiamy się na podążaniu naprzód własną ścieżką i osiąganiu naszych indywidualnych celów. Pamiętajmy, że każda osoba ma swoją własną, unikalną ścieżkę i indywidualne okoliczności. A porównywanie się do innych jest niesprawiedliwe i niezdrowe. Wszyscy mamy swoje mocne strony, wyzwania i ścieżki życiowe. Zamiast porównywać się do innych, o wiele bardziej produktywne jest skupienie się na własnej nauce i rozwoju osobistym, świadome korzystanie z mediów społecznościowych, że twoje życie jest książką wypełnioną fascynującymi historiami, nauką i przygodą.
Teraz wyobraź sobie, że twoje życie jest książką wypełnioną ekscytującymi historiami, nauką i przygodą teraz. Wyobraź sobie, że twoje życie jest biblioteką wypełnioną fascynującymi historiami, nauką i przygodą. Teraz wyobraź sobie, że media społecznościowe są biblioteką wypełnioną fascynującymi historiami, nauką i przygodą teraz. Teraz wyobraź sobie, że media społecznościowe to biblioteka, w której co sekundę publikowane są miliony innych historii. To ekscytujące, ale istnieje subtelne niebezpieczeństwo w ciągłym porównywaniu błyszczących stron tych cyfrowych historii. Często porównujemy nasze najtrudniejsze rozdziały z naszymi najtrudniejszymi. Porównanie to jest często niesprawiedliwe i nierealistyczne i może doprowadzić nas do cyklu niezadowolenia i zazdrości. Zobacz, jak szkodliwe może to być. Biorąc to pod uwagę, musimy nauczyć się ograniczać naszą konsumpcję tych cyfrowych historii. Wyobraź sobie, że decydujesz się odwiedzić tę cyfrową bibliotekę w jasnym celu. Wchodzisz do niej w poszukiwaniu dokładnie tego, czego potrzebujesz, niezależnie od tego, czy jest to inspiracja, czy informacja, a następnie wracasz do rzeczywistości swojej własnej książki, książki swojego życia. Ale jak to zrobić w praktyce? Zacznij od ustalenia określonej pory dnia na sprawdzenie mediów społecznościowych, aby nie zgubić się w nich w żadnym momencie, czy to podczas przerwy śniadaniowej w pracy, czy pod koniec dnia. Pomoże to stworzyć strukturę, która nie pozwoli mediom społecznościowym zdominować twojego czasu i jedną ze skutecznych strategii jest kwestionowanie intencji swoich interakcji. Zadaj sobie pytanie, czy szukam czegoś konstruktywnego, czy po prostu zabijam czas. Taka refleksja pomoże odróżnić produktywne użytkowanie od bezcelowej, biernej konsumpcji. Ważne jest również, aby rozpoznać oznaki, że media społecznościowe mają negatywny wpływ na nastrój lub samoocenę. Jeśli czujesz się przygnębiony po skorzystaniu z tych platform, zrób sobie przerwę. Wykorzystaj ten czas, aby ponownie połączyć się z aktywnością, które przynoszą radość i spełnienie w realnym świecie, takie jak czytanie książki hobbystycznej lub po prostu relaks na łonie natury. Stosując te metody, nie tylko zachowasz zdrowie psychiczne, ale także na nowo odkryjesz piękno własnej historii, bez ciągłej potrzeby porównywania jej z historiami innych ludzi. Pamiętaj, że każdy znajduje swoją własną, niepowtarzalną ścieżkę, pełną wzlotów i upadków, triumfów i wyzwań, i to właśnie sprawia, że każda historia, w tym twoja, jest tak cenna i wyjątkowa. Często wydaje się, że nasza wartość zależy od opinii innych. Spróbujmy uwolnić się od tego nieustannego poszukiwania aprobaty. Wyobraź sobie siebie na scenie pod światłami z tłumem oczekujących twarzy wokół ciebie, z których wszyscy mają własne opinie na temat tego, jak powinieneś się zachowywać, mówić i być.
Wyobraź sobie, jak przytłaczające może to być. Teraz wyobraź sobie, że schodzisz ze sceny i wchodzisz w spokojną i cichą przestrzeń, w której jedyną opinią, która naprawdę ma znaczenie, jest twoja własna. Jak ważne jest rozpoznanie wewnętrznego głosu, a nie zewnętrznego hałasu. Gdy opieramy nasze działania i decyzje na poszukiwaniu aprobaty, oddalamy się od tego, kim naprawdę jesteśmy, a to, czego naprawdę chcemy, jest jak ciągłe próbowanie noszenia stroju, który nie pasuje tylko po to, by zadowolić innych. A teraz pomyśl o czasach, w których czułeś się najbardziej spełniony i zadowolony. Najprawdopodobniej było to wtedy, gdy byłeś w zgodzie ze swoimi wartościami i przekonaniami, niezależnie od tego, co inni myśleli lub czego oczekiwali. O to właśnie chodzi w autentycznym życiu. To jest esencja autentycznego życia, ale jak możemy to zastosować w naszym codziennym życiu? Wszystko zaczyna się od małych kroków. Na przykład następnym razem, gdy podejmiesz jakąś decyzję, zadaj sobie pytanie, czy robię to, ponieważ naprawdę tego chcę, czy dlatego, że inni tego ode mnie oczekują? Naucz się ufać swojej intuicji i rozpoznawać własną wartość. Jedną z potężnych praktyk jest budowanie poczucia własnej wartości. Doceniaj swoje zalety, świętuj swoje osiągnięcia i ucz się na błędach. Pamiętaj, że samoakceptacja jest procesem ciągłym i każde małe zwycięstwo ma znaczenie. Wreszcie rozwijaj relacje, które wspierają i zachęcają cię do bycia sobą. Otaczaj się ludźmi, którzy szanują twoją indywidualność. Wyrażaj swoje prawdziwe ja, uwalniając się od potrzeby akceptacji. Otwieramy drzwi do bardziej autentycznej i owocnej ścieżki. Jest to ścieżka, która pozwala nam być prawdziwymi bohaterami naszego życia. Piszemy własne historie, atramentem autentyczności i odwagi. Dziewiąty jak. Radzimy sobie z rozpadem relacji, czy to przyjaźni, czy miłości. Relacje są jak lustra odbijające różne aspekty naszego życia i przynoszą doświadczenia, które nas kształtują. Ale istnieje cienka granica między prywatnością a dyskrecją. Pomyśl o związku jako o sekretnym ogrodzie, miejscu, w którym dzielisz się swoimi emocjami, marzeniami i wyjątkowymi chwilami. Ten ogród jest święty, jest przestrzenią, która zasługuje na szacunek i troskę. Gdy związek się kończy, niezależnie od tego, czy jest to przyjaźń, czy romans, naturalne jest odczuwanie bólu dezorientacji i potrzeby dzielenia się nim. Ważne jest jednak, aby pamiętać, że szczegóły tego ogrodu są wspólną historią należącą tylko do ciebie i drugiej osoby.
Decydując się na nieujawnianie intymnych szczegółów lub powodów zerwania, nie tylko zachowasz godność obu stron, ale także ochronisz własne serce. Jeśli podzielisz się tymi informacjami z innymi, może to prowadzić do niezrozumienia, osądu i co gorsza gniewu. I odwrotnie. Może to przedłużyć ból i stworzyć cykl negatywności. Jak więc możemy poradzić sobie z końcem związku w zdrowy sposób? Po pierwsze, ważne jest, aby dać sobie czas i przestrzeń do wyleczenia. Pozwól sobie na przeżywanie emocji, ale rób to w sposób introspektywny i wspierający. Po drugie, kultywuj nawyk autorefleksji zamiast szukać zewnętrznego potwierdzenia lub zapewnienia. Zwróć się do wewnątrz. Zadaj sobie pytanie, czego nauczyłeś się z tego związku i jak możesz wykorzystać te lekcje do własnego rozwoju. Każdy związek, nawet ten, który się kończy, przynosi cenne lekcje i wreszcie pamiętaj, że zachowanie poufności jest oznaką dojrzałości i szacunku nie tylko dla drugiej osoby, ale także dla siebie. Oczekiwania. Jest to zaproszenie do wewnętrznej podróży, podczas której zbadamy, w jaki sposób nasze oczekiwania mogą kształtować, a czasami zniekształcać nasze postrzeganie rzeczywistości. Zacznijmy od metafory. Wyobraź sobie, że twoje życie jest wielką przygodą na rozległym oceanie. Każde oczekiwanie jest jak żagiel na łodzi, szej do twoich marzeń i celów. Jednak, gdy te żagle są zbyt duże, kiedy nasze oczekiwania stają się nierealistyczne, mogą zrzucić nas z kursu i zaprowadzić na wzburzone wody rozczarowania i niezadowolenia. Nierealistyczne oczekiwania są jak mapy obiecujące nieistniejące skarby. Sprawiają, że gonimy za ideałami doskonałości o nas samych, inni ludzie i sytuacje, w których się znajdujemy. Zadajmy sobie pytanie, czy te ideały są naprawdę nasze, czy też są realistyczne i mogą zaprowadzić nas z kursu na wzburzone wody frustracji i niezadowolenia. Nierealistyczne oczekiwania są jak karty. Sprawiają, że gonimy za ideałami doskonałości w nas samych, innych ludziach i sytuacjach, w których się znajdujemy. Pytanie, czy te ideały są naprawdę nasze, czy też są narzucone przez społeczeństwo, kulturę, a nawet media, aby zacząć uwalniać się od tych oczekiwań. Najpierw musimy je rozpoznać, wymaga to szczerości i introspekcji. Zadaj sobie pytanie, czy te oczekiwania podnoszą mnie, czy obciążają, czy odzwierciedlają to, kim naprawdę jestem i co cenię. Postępuj zgodnie z tikka akceptacji, akceptacja, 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 akceptacja tego, kim jesteś, gdzie jesteś, w swojej podróży i okoliczności, których nie możesz kontrolować, nie oznacza rezygnacji z marzeń, ale raczej uznanie i docenienie procesu osiągania celu, ze wszystkimi jego niedoskonałościami i wyzwaniami. Ponadto ważne jest, aby nauczyć się wyznaczać sobie realistyczne i osiągalne cele.
Ivano Leaf, obraz sukcesu świętuj także małe zwycięstwa po drodze, uznając, że każdy krok, nawet najmniejszy, jest cennym postępem. I wreszcie pamiętaj, że podróż jest tak samo ważna jak miejsce docelowe, porzucenie nierealistycznych oczekiwań i nierealistycznych oczekiwań. Porzucając nierealistyczne oczekiwania, pozwolisz życiu płynąć bardziej naturalnie i spokojnie, otwierając przestrzeń dla niespodzianek, w których Ira nigdy nie mogła wziąć udziału, obmawianie i szerzenie negatywności. Teraz przejdziemy do tematu, który jest często pomijany w naszych codziennych interakcjach, ale który ma znaczący wpływ na nasze samopoczucie i relacje, które rozwijamy w tym segmencie. Przyjrzymy się, w jaki sposób unikanie takich zachowań może nie tylko poprawić nasz stan umysłu, ale także poprawić jakość relacji, które sadzimy w ogrodzie. Relacje, które sadzimy w ogrodzie naszego życia i życia innych, kiedy decydujemy się mówić słowa zachęty i pozytywności, zasiewamy nasiona życzliwości i zrozumienia. I odwrotnie, kiedy angażujemy się w obmawianie lub negatywne rozmowy, siejemy chwasty nieporozumień, nieufności i konfliktów. Angażowanie się w obmawianie może wydawać się nieszkodliwe, a nawet może być formą budowania więzi społecznych. Ale w rzeczywistości jest to dwukierunkowa ulica, która prowadzi do braku szacunku i dewaluacji innych i nas samych. Po pierwsze, ważne jest, aby być świadomym rozmów, w które się angażujemy. Jeśli dialog zaczyna zmierzać w kierunku niepotrzebnej krytyki, spróbuj zmienić coś pozytywnego w danej osobie lub sytuacji, ćwicz także empatię zanim zaczniesz mówić lub dzielić się czymś o kimś, zadaj sobie pytanie, czy chciałbym, aby powiedziano to o mnie? To proste pytanie może być potężnym przewodnikiem w utrzymaniu pełnej szacunku i konstruktywnej komunikacji. Jednym z ważnych kroków jest stworzenie pozytywnej atmosfery wokół siebie i bycie pozytywnym i autentycznym w komunikacji. Razem możecie stworzyć kulturę wzajemnego szacunku i wsparcia. I na koniec pamiętaj, że zmiana zaczyna się od ciebie, decydując się nie uczestniczyć w obmawianiu i negatywności. Nie tylko chronisz swoją integralność, ale także dajesz przykład innym. Stosując te zasady w naszym własnym życiu, możemy wspierać bardziej pozytywne nastawienie i bardziej znaczące relacje międzyludzkie. Dziękujemy za uwagę poświęconą temu filmowi i mamy nadzieję, że był on pomocny. Dziękujemy za uwagę poświęconą temu filmowi. Mamy nadzieję, że był on przydatny. Wierzymy, że zdobyta tutaj wiedza pomoże Ci podjąć ważne kroki w kierunku wolności i szczęścia. Pamiętaj, że jesteś silny i możesz zmienić swoje życie na lepsze. Niech ten film będzie dla Ciebie źródłem inspiracji i motywacji, aby iść naprzód, i zostaw komentarz. Życzymy Ci siły ducha, siły ciała i jasności umysłu. Do zobaczenia wkrótce.